Ze mną Maciej Pieńkowski, najpopularniejszy zawodnik całego turnieju. Mimo porażki chyba jesteś szczęśliwy, bo awansowałeś się do strefy medalowej.
Tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego, że weszliśmy do czwórki w Polsce. To jest mój pierwszy mecz na tych mistrzostwach, ale myślę, że udany występ.
Twoja publiczność była zadowolona, dużo punktów zdobyłeś, dałeś naprawdę dzisiaj dobry występ. Powiedz, skąd tylu widzów ogląda cię na czacie u nas?
A no nie wiem, no rodzina na pewno i znajomi.
Dużo pytań było, czy masz dziewczynę, czy jesteś wolny, bo tutaj duże zainteresowanie twoją osobą cieszyło się na czacie.
Mam dziewczynę, już prawie 2 lata.
Czyli jednak tutaj twoje wszystkie fanki muszą się obejść smakiem aktualnie.
Niestety tak.
Dobra, przejdźmy może do spraw stricte siatkarskich. Mecz z Jastrzębiem myślę, że mogliście wygrać, bo naprawdę graliście momentami bardzo dobrze. Te końcówki chyba były lepsze w wykonaniu po prostu waszych przeciwników.
Tak, był to bardzo równy mecz. Myślę, że zabrakło nam trochę końcówek, ale tak to myślę, że dobrze nam poszło. Uważam, że to dobry mecz był.
Jutro przed wami półfinał. Zagracie z Treflem Gdańsk, więc rywal również bardzo trudny, no bo jest to drużyna, która broni w tym roku mistrzostwa.
Tak, wiem, że to jest drużyna, która broni mistrzostwa, ale będziemy walczyć z nimi, tak? Nie poddamy się na pewno.
Dzisiaj w waszej drużynie nie zagrał Bartosz Gomułka. Czym to było spowodowane? Jakąś kontuzją?
Nie, z Bartkiem jest wszystko dobrze, po prostu odpoczywa.
Dzięki wielkie, powodzenia jutro.
Dziękuję.